Proszę Państwa, dziś chciałem z Państwem porozmawiać o nowotworach układu moczowego. Ja poświęcę osobny wykład na każdy nowotwór, natomiast dzisiaj to będzie takie kompendium. Co powinniśmy zrobić, żeby wcześnie wykryć nowotwór? Bo pamiętajcie, drodzy Państwo, rak wcześnie wykryty jest uleczalny. Tylko musimy mieć szansę. Musicie Państwo zaobserwować te objawy, zgłosić się odpowiednio wcześnie do lekarza i wtedy my, lekarze, mamy szansę, żeby Państwu pomóc. Zachorowalność na nowotwory rośnie cały czas, ale nowotwór wcześnie wykryty, tak jak powiedziałem, jest uleczalny. Jeżeli popatrzymy się na to, jak to wygląda, jeżeli chodzi o Polskę, to jak Państwo widzicie, ta zapadalność nam bardzo mocno wzrosła w ostatnich latach. Chorują globalnie na nowotwory układu moczowego częściej mężczyźni niż kobiety, ale proszę Państwa, to, na co trzeba zwrócić uwagę, to trzeba zwrócić uwagę, że obserwujemy w niektórych nowotworach spadające trendy, jeżeli chodzi o śmiertelność. Zachorowalność nam rośnie, ale śmiertelność nam maleje. To jest właśnie dowód na to, że wcześniej wykryty nowotwór, odpowiednia profilaktyka pozwalają nam, yy, pozwalają nam na yy, wyleczenie yy, tych pacjentów. Rak nerki. Rak nerki to jest taki cichy nowotwór. E, jeszcze kilkadziesiąt lat temu zgłaszali się do nas pacjenci z ogromnymi nowotworami nerki, z przerzutami do płuc, z przerzutami do kości, z anemią, z osłabieniem, z utratą masy ciała. W tej chwili takie klasyczne objawy nowotworowe, że pacjent schudł kilkadziesiąt kilogramów w ciągu ostatnich kilku miesięcy, pacjent ma anemię, a guz jest wyczuwalny przez powłoki brzuszne, zdarzają się bardzo rzadko, aczkolwiek jeszcze kilka tygodni temu operowałem pacjenta z dziesięciocentymetrowym nowotworem nerki. Rak nerki trzeba wykryć wcześnie. Żeby go wykryć wcześnie, to trzeba się badać. Jakie jest najprostsze badanie? Najprostsze badanie jamy brzusznej, żeby zobaczyć, że coś jest nie tak, to ultrasonografia. Ultrasonografia pozwala nam wykryć nowotwory, które mają kilka centymetrów. Taki kilkucentymetrowy nowotwór różni się, to jest ten nowotwór, który przed chwilą pokazałem na ultrasonografii, różni się na przykład od tego nowotworu tutaj, gdzie mamy ogromny nowotwór zajmujący y, praktycznie całą nerkę. Jeżeli mamy taki mały, Kilkucentymetrowy nowotwór nerki, to możemy go usunąć bez wycinania całej nerki. Wyłuszczamy po prostu ten nowotwór. No i pacjent pyta się mnie, i co teraz? Ja mówię, no nic teraz. Teraz jest pani czy pan zdrowy. Trzeba się oczywiście poddawać badaniom kontrolnym, a jeżeli nie ma przerzutów, to pacjent jest uznany za wyleczonego, ale oczywiście cały czas w zależności od tego, jaki to był zaawansowany nowotwór, jaki to był rodzaj nowotworu, musi być kontrolowany i najlepiej, jeżeli lekarz przy wypisie powie, ustali od razu ten harmonogram badań kontrolnych na pięć lat do przodu, żebyśmy wiedzieli, kiedy mamy zrobić kontrolną tomografię klatki piersiowej, kiedy mamy zrobić kontrolną tomografię jamy brzusznej, kiedy powinniśmy zbadać kreatyninę. To wszystko ustala się po operacji usunięcia nowotworu z nerki. Natomiast gdy są przerzuty, no zdarza się nadal, że mamy nowotwory nerki z przerzutami, najczęściej z przerzutami do płuc. Ale tutaj w dwudziestym pierwszym wieku dokonał się ogromny postęp, bo pojawiło się tak zwane leczenie celowane, leczenie ukierunkowane na nowotwór. Pojawiły się leki, które działają właśnie na ten nowotwór, właśnie w miejscu tych przerzutów. I to leczenie systemowe celowane na nowotwór zmieniło nam kompletnie obraz raka nerki. Rak nerki, nawet z przerzutami, jest chorobą przewlekłą, tylko znowu musimy się odpowiednio kontrolować. Wtedy już wkracza i urolog, i onkolog, a potem przy leczeniu systemowym, przy tym leczeniu celowanym wkracza onkolog, podaje odpowiednie leki, najczęściej w postaci tabletek, ale również ostatnio coraz częściej w postaci zastrzyków z tak zwanego leczenia immunologicznego, gdzie mobilizujemy nasz organizm do walki z tym nowotworem. Bo nasz organizm tak naprawdę jest najlepszym chirurgiem, bo wie dokładnie, gdzie, którą zmianę zaatakować i jak ją y, unieszkodliwić. Przykazania w raku nerki, proszę Państwa. Najczęściej wykrywany w przypadkowym badaniu U S G, więc róbmy to U S G od czasu do czasu. Jeżeli mamy nieprawidłowości w badaniu U S G, trzeba wykonać tomografię komputerową zawsze z kontrastem i pójść do urologa. Jeżeli mamy przerzuty do płuc, jeżeli zaczynamy podejrzewać, że coś się dzieje złego, że mamy jakiś nowotwór, trzeba pomyśleć o raku nerki. Jeżeli pojawia się krwiomocz, ja do tego krwiomoczu będę wracał z uporem maniaka, to trzeba pomyśleć o nowotworze układu moczowego, o nowotworze tak zwanym urotelialnym, czyli miedniczki nerkowej, pęcherza moczowego, bądź też e, moczowodu.
Rak urotelialny to jest y, niestety nadal cichy zabójca Polaków. My nadal bagatelizujemy krwiomocz. My nadal bagatelizujemy to, że y, coś się złego dzieje w pęcherzu. Przychodzą do mnie pacjenci z rozsianym nowotworem pęcherza albo z nowotworem pęcherza w tym stadium T dwa, gdzie on już nacieka na błonę mięśniową, albo T trzy, gdzie wychodzi poza pęcherz. Ja się pytam, czy coś było, był jakiś krwiomocz wcześniej, a tak, ze dwa razy była krew w moczu, ale myślałem, że to przejdzie. Nie, proszę Państwa, krew w moczu, bezbolesny krwiomocz równa się zgłoś się do urologa, bo to może być nowotwór urotelialny. Teraz, proszę Państwa, znowu kwestia szans. Jeżeli mamy nowotwór w stopniu zaawansowania T A, bądź T jeden, bądź C I S, czyli te nowotwory, które nie naciekają nam na mięsień yy, pęcherza, to w większości przypadków udaje nam się zachować pęcherz. Dla tych powierzchownych nowotworów wystarczy je usunąć pętlą, usunąć tak zwanym resektoskopem, wykonać, wykonać resekcję guza pęcherza moczowego. Czasami trzeba to uzupełnić o podawanie wlewek dopęcherzowych z preparatów immunostymulujących, czyli tych preparatów, które zmuszają nasz organizm do walki z tym nowotworem. Ale tak jak powiedziałem, jeżeli to jest nowotwór w stopniu zaawansowania T dwa, to my bezwzględnie, żeby uratować życie pacjenta, musimy usunąć pęcherz. Popatrzcie się zresztą Państwo na przeżycie pięcioletnie. Jeżeli to jest nowotwór w skali zaawansowania T trzy, T cztery, to tylko trzydzieści jeden procent pacjentów przeżywa pięć lat. Natomiast w stopniu zero, czyli nowotwory T T A, te powierzchowne, to pacjenci i nowotwory C I S, pacjenci przeżywają pięć lat, ponad osiemdziesiąt pięć procent pacjentów przeżywa pięć lat, bo u części pacjentów dojdzie do progresji. Ale też tę progresję musimy odpowiednio wcześnie wychwycić. Także jeżeli mieliście Państwo powierzchowny nowotwór pęcherza, to nie należy usypiać czujności, należy zgłaszać się na badania kontrolne, należy wykonywać te cystoskopię, ultrasonografię, cytologię osadu moczu, po to, żeby stwierdzić bądź to wznowę, bądź to progresję yy, nowotworu. Proszę Państwa, jak Państwo widzicie, yy, tutaj yy, ta zachorowalność i umieralność wygląda zdecydowanie inaczej. No ale, jak Państwo widzicie tutaj na tym slajdzie, jeżeli mamy powierzchowny nowotwór, wystarczy przez cewkę usunąć go pętlą. Jeżeli mamy nowotwór zaawansowany, no to trzeba usunąć pęcherz i albo stworzyć pęcherz zastępczy, ale tylko u tych pacjentów, którzy są w dobrym stanie ogólnym, Albo odprowadzić mocz do jelita i wyłonić stomię moczową na brzuchu. No ale w tym momencie ratujemy takim pacjentom życie, bo potem można włączyć odpowiednie leczenie systemowe, a myślę, że kolejne lata przyniosą ogromny postęp, jeżeli chodzi o leczenie systemowe, to leczenie celowane na nowotwór w przypadku nowotworów pęcherza moczowego, bo do tej pory ta sytuacja nie wyglądała nadzwyczajnie, natomiast w tej chwili na przestrzeni ostatnich paru lat pojawiły się nowe leki leczące przerzuty w e, nowotworach pęcherza moczowego. Przykazania. Masz krew w moczu? Masz skrzepy krwi w moczu? Zgłoś się do urologa, musisz mieć szybko wykonaną cystoskopię. Jeżeli palisz papierosy, to jesteś w grupie ryzyka. Palenie papierosów niestety jest znanym czynnikiem powodującym rozwój nowotworu pęcherza moczowego. No i wcześnie wykonana, często mam pacjentów, którzy mówią, ja im chcę zrobić cystektomię, oni mówią, nie, no ale ja nie będę tracił pęcherza moczowego. Wcześnie wykonana cystektomia ratuje pacjentowi życie. Dobrze, będzie bez pęcherza, będzie ze stomią, ale będzie, proszę Państwa, żył. Rak prostaty. No, jeżeli zastanowicie się Państwo, co łączy tych wszystkich yy, wymienionych tutaj yy, znanych ludzi, to oni wszyscy mieli raka gruczołu krokowego. Yy, to jest znana wiedza, to jest wiedza z Wikipedii, także spokojnie dzielę się nim, nią yy, z Państwem. I mieli tego raka gruczołu krokowego, większość z nich wcześnie wykrytego. Znowu, rak gruczołu krokowego, rak prostaty wcześnie wykryty jest uleczalny. Ryzyko oczywiście rozpoznania raka stercza wzrasta wraz z wiekiem. Jeżeli ma się osiemdziesiąt i więcej lat, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będzie się miało raka gruczołu krokowego. Tylko teraz mamy różne nowotwory. My w nomenklaturze urologicznej określamy część z tych nowotworów jako żółwie, bo one bardzo powoli się rozwijają. Tak jak żółw idą bardzo powoli. I w tym momencie trzeba się zastanowić, czy osiemdziesięciokilkulatkowi, który ma nowotwór typu żółw, a to już naszą rolą jest określenie, jaki to jest nowotwór, dawać jakiekolwiek leczenie, bo on najprawdopodobniej umrze z tym nowotworem, ale nie umrze na ten nowotwór. Ale mamy też nowotwory typu gepard, czyli takie nowotwory, które biegną bardzo szybko, często zdarzające się u młodych ludzi. I takich pacjentów trzeba leczyć wszystkim, co mamy, po to, żeby uratować im życie.
E, proszę Państwa, jak Państwo widzicie, ta śmiertelność spowodowana rakiem stercza w podziale na grupy wiekowe, rok dziewięćdziesiąty versus rok dwa tysiące siódmy, istotnie nam się zmieniła. Spadła nam ta śmiertelność, zwłaszcza w grupie pacjentów sześćdziesiąt pięć do osiemdziesiąt pięć, wzrosła w grupie pacjentów osiemdziesiąt pięć plus, ale to wynika też z ogólnego przedłużenia się długości życia. W Polsce cały czas zachorowalność na raka stercza idzie pionowo do góry, ale jest to związane z tym, że wykrywamy coraz to więcej nowotworów, bo coraz to częściej pacjenci przychodzą do nas z P S A, z tym specyficznym antygenem sterczowym i my mamy możliwość wcześniej zinterpretować ten antygen sterczowy, który, tak jak już mówiłem w poprzednich wykładach, jest specyficzny dla prostaty, ale nie specyficzny dla nowotworu i możemy wdrożyć odpowiednio wcześnie leczenie. Jak widzicie Państwo, ta umieralność na raka stercza u nas w Polsce też spada. Kluczowe badanie, badanie per rectum. Badanie per rectum dlaczego jest takie ważne? Ano dlatego jest takie ważne, że to jest proste, łatwe, szybkie badanie, które pozwala nam stwierdzić, czy mamy jakieś nieprawidłowości w obrębie y, gruczołu krokowego. P S A. P S A, proszę Państwa, nie ma normy P S A. Zapamiętajcie to sobie, drodzy panowie, na całe życie. Nie ma czegoś takiego jak norma P S A. Mamy wytyczne, jak powinno to P S A wyglądać w stosunku do wieku. Generalnie mała prostata, małe P S A, młody pacjent, niskie P S A, duża prostata, starszy pacjent, wyższe to P S A. I zawsze wartość tego P S A musi zinterpretować ten wynik urolog w stosunku do całego obrazu klinicznego pacjenta. Dlaczego ja o tym mówię i dlaczego ja to cały czas powtarzam? Bo przy bardzo wysokim P S A może nie być żadnego nowotworu. Mamy ogromną prostatę, czy mamy stan zapalny prostaty. Często pacjenci przychodzą do mnie z P S A rzędu kilkadziesiąt i mówią, ja już na pewno umieram na raka. Nie, bo mieli zapalenie prostaty, ktoś im zrobił P S A, no i w tym momencie to P S A w stanie zapalnym jest bardzo wysokie. Ale też przychodzą do mnie pacjenci i mówią, jak to? Pan mówi, że ja mam nowotwór prostaty, ja mam takie niskie P S A. Przy niskich P S A też zdarzają się agresywne nowotwory. To urolog ma podjąć decyzję, co dalej zrobić z pacjentem. Czy zrobić biopsję, czy wykonać rezonans magnetyczny prostaty i zdecydować, co dalej robimy, jakiego rodzaju leczenie wprowadzamy.
Jak Państwo widzicie, ten wzrost stężenia P S A w surowicy jest w różnych jednostkach chorobowych. Po biopsji, po masażu gruczołu krokowego, po wytrysku, po cystoskopii. Generalnie rzecz biorąc, po tych wszystkich tutaj wymienionych, e, zdarzeniach P S A powinno się zrobić, e, nie wcześniej niż cztery do sześciu tygodni po, bo inaczej będziemy mieli zafałszowany, e, wynik. E, takie duże badanie, które było wykonane w Europie, e, bo wszyscy się zastanawiali, robić, e, te badania P S A, nie robić tych badań P S A. Amerykanie w którymś momencie stwierdzili, nie, nie będziemy wszystkich testować na P S A, ponieważ niepotrzebnie wykonamy całą masę, e, prostatektomii radykalnych, czyli usunięcia gruczołu krokowego. No ale co się okazało? Okazało się po jedenastu latach, że mamy ryzyko względne śmierci zredukowane o dwadzieścia jeden procent w tej grupie, która regularnie była poddawana badaniom P S A, czyli tak zwanemu screeningowi P S A. Tylko, proszę Państwa, nie dziki screening, czyli nie wykonanie badania P S A i powiedzenie ok, masz je w normie. Nie. Badanie P S A, wizyta urologa i urolog decyduje, co dalej trzeba zrobić z pacjentem. Jak można leczyć, e, raka stercza? Można go zoperować, można go naświetlić, można zastosować terapię ogniskową i to jest leczenie nowotworów zlokalizowanych do prostaty. Leczenie z intencją wyleczenia. Leczenie, które powoduje, że pacjent po operacji, jeżeli nie ma rozsiewu poza stercz, jeżeli nie ma przerzutów do węzłów chłonnych, jeżeli nie ma dodatnich tak zwanych marginesów, czyli w tej tkance, która została, nie ma komórek, e, raka stercza, jest wyleczony. Którą metodę wybrać? Wybór metody zależy od indywidualnego chorego. Każda z tych metod ma swoje wady, ma swoje zalety, ma swoje ograniczenia, ma swoje powikłania. Należy też pamiętać o tym, że w części przypadków możemy stosować obserwację. Jeżeli to jest ten łagodny nowotwór typu żółw, to niekoniecznie musimy pacjenta od razu zoperować. Możemy patrzeć się na ten nowotwór i jeżeli dostrzeżemy cechy agresywności, to wówczas pacjenta zoperować bądź też naświetlić. No jeżeli pojawią się przerzuty, no to w tym momencie wdrażamy tak zwaną hormonoterapię pierwszego rzutu, hormonoterapię, chemioterapię drugiego rzutu i znowuż rak stercza, nawet z przerzutami, może być chorobą przewlekłą. Proszę Państwa, rak prącia, rak jądra. No, to są dwa relatywnie rzadkie nowotwory, nowotwory, e, które nie zdarzają się tak często, ale jak Państwo widzicie, zachorowalność na raka jądra e, jest całkiem spora, głównie u młodych mężczyzn. Natomiast dzięki postępowi medycyny, dzięki postępowi terapii systemowej, chemioterapii, my większość tych przypadków możemy wyleczyć. Jeżeli chodzi o raka prącia, to też wcześnie wykryty rak prącia pozwala na zupełne wyleczenie. Proszę Państwa, samo badanie jąder to jest tak jak samo badanie piersi. Drodzy panowie, przy codziennej higienie intymnej dotknijcie się, zbadajcie to jądro, zobaczcie, czy nie powiększyło się, czy nic się złego z nim nie dzieje, czy nie ma uczucia takiej ciężkości w worku mosznowym. Jeżeli coś takiego jest, nie czekajcie na pojawienie się przerzutów. Nie czekajcie, aż będzie duża utrata masy ciała. Ja cały czas niestety widzę takich pacjentów, którzy wyhodowali sobie nowotwór wielkości yy, kilku nawet yy, centymetrów, mają jedno jądro większe od drugiego yy, i przychodzą i mówią, a bo myślałem, że to przejdzie. Nie, zgłoście się z tym do urologa. Jak zgłosicie się z tym do urologa, no to zbada was, e, zrobi odpowiednie e, badania obrazowe, głównie ultrasonografię, zrobi markery nowotworowe, no i wtedy leczeniem z wyboru jest usunięcie jądra. Jeżeli to są młodzi mężczyźni, warto pamiętać o tym, żeby przed usunięciem jądra, przed rozpoczęciem tego całego procesu leczniczego oddać nasienie do banku nasienia po to, żeby jeżeli nie mamy potomstwa, móc w przyszłości mieć to potomstwo, no bo usunięcie jednego jądra plus chemioterapia, plus niekiedy radioterapia mogą osłabić płodność u takiego mężczyzny. Jeżeli chodzi o nowotwory prącia, trzeba odsunąć napletek, zobaczyć, czy coś się dzieje na żołędzi. Jeżeli tam się pojawia jakiś twór, zaczerwienienie, którego wcześniej nie było, to nie chce zniknąć. Znowu trzeba pójść do urologa, urolog to powinien obejrzeć i zdecydować, czy trzeba zrobić biopsję. Jeżeli mamy powierzchowne nowotwory prącia, to możemy je leczyć miejscowo. Natomiast zaawansowany nowotwór prącia niestety wymaga usunięcia prącia, bo to jest dopiero zabieg leczniczy. Panowie, dbajcie o swoją męskość, chodźcie do urologa.